Cześć wszystkim, witam was serdecznie na moim kanale YouTube. Jestem Michał N, a to jest miejsce, gdzie razem będziemy odkrywać tematykę kanałów, różnego rodzaju tematy o życiu, przemyślenia i tym podobne. Czeka nas mnóstwo ciekawych filmów, inspirujących treści i świetnej zabawy. Nie zapomnijcie zasubskrybować, kliknąć dzwoneczka i zostawić łapki w górę, żeby nie przegapić żadnych nowych materiałów. Dzięki, że jesteście ze mną. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ja się nazywam Michał N, a my znajdujemy się na kanale Przemyślenia Vlog. Samotność to taka straszna trwoga. Człowiek może znaleźć samotność wśród ludzi, ale także w samotności. Samotność nie jest brakiem towarzystwa, lecz momentem, w którym nasza dusza mówi do nas głośniej. Samotność i cisza są przyjaciółmi mądrości. Samotność jest potężną siłą, która może zniszczyć człowieka lub uczynić go silniejszym. Samotność jest dla mnie czymś naturalnym. Ludzie boją się samotności, a to jest stan bardzo ludzki. Bądź sobą, wszyscy inni są już zajęci. Akceptacja siebie oznacza uznanie, że jesteś wystarczająco dobry już teraz, bez potrzeby zmiany czegokolwiek. Dopiero kiedy zaakceptuję siebie takiego, jakim jestem, mogę się zmienić, mogę się zmienić. Akceptacja siebie to pierwszy krok do miłości siebie. Najważniejsze w życiu jest akceptacja siebie i miłość do siebie. Jesteś dzieckiem wszechświata, nie mniej niż drzewa i gwiazdy. Masz prawo być tutaj i czy to jest dla ciebie jasne, czy nie. Nie ma wątpliwości, że wszechświat rozwija się tak, jak powinien. Nie mam szacunku do ludzi, którzy nie okazują mi szacunku. Możesz mówić, że jestem kurde źle wychowany. Wiesz co? Mam to w nosie. Jeśli dla ciebie szacunek do samego siebie to złe wychowanie, musisz naprawdę gówno wiedzieć o życiu. Szanuj ludzi za to, kim są, a nie za to, co mają. Osoba toksyczna nigdy się nie zmieni. To mistrz manipulacji. O wszystko obwinia innych, tylko nie siebie. Nie bądź dla kogoś jedyną z opcji. Uwolnij się od ludzi, którzy nie mają czasu nawet napisać czy zadzwonić lub się spotkać. Pamiętaj, aby zadbać o siebie, bo ty jesteś najważniejszy i zasługujesz na to, co najlepsze. Z czasem przestałem rozmawiać z tymi, którzy mnie nie słuchali i z tymi, którzy zawsze chcieli mieć rację. Przestałem też szukać ludzi, którzy nigdy mnie nie szukali. Przestałem myśleć o ludziach, którzy nigdy o mnie nie myśleli. Zacząłem Robić to, w czym czuję się dobrze, bez przesady, ale z pasją. Zacząłem ufać swojej intuicji we wszystkim, w każdym wyborze, w każdej osobie. Zacząłem unikać negatywnych ludzi i zacząłem spotykać się z pozytywnymi ludźmi, ponieważ nauczyłem się szanować siebie i zacząłem stawiać siebie na pierwszym miejscu, bo myślę, że na to zasługuję. Twoje przemyślenia kształtują twoją rzeczywistość. Każde głębokie przemyślenie zaczyna się od zadania sobie właściwego pytania. Czasami warto zatrzymać się na chwilę i oddać się przemyśleniom, by zrozumieć, dokąd zmierzamy. Przemyślenia to klucz do zrozumienia samego siebie. W ciszy przemyśleń rodzą się największe pomysły. Świat to w ogóle oszalał. Wartości się odwróciły, związki są na chwilę. Rozmowy zastąpił pusty seks. Brakuje czułości, miłości, a i przyjaźń marna taka. Coś za coś albo nie mam czasu. Złe wybory? Hmm, niepoukładane w głowie. Główne marzenie, kasa. Napić się, zaliczyć, być gwiazdą w internecie. Zabłysnąć, bo goła dupa w modzie. Zabłysnąć, bo trzeba metkę pokazać światu. O zajebistości nie mówi się już dobry gest. Nie mówią usta. Zajebistość mierzy się stanem konta i tym, kto od ciebie lepszy, kto ma więcej, kto da więcej. To smutne, ale teraz takie czasy nastały.
Jeśli komuś zależy na znajomości z tobą, to ją pielęgnuje. Znajduje dla ciebie czas i cię wspiera. Jeśli jednak olewa cię, tłumacząc to brakiem chwili, pracą czy jakąkolwiek inną marną wymówką, to po prostu jesteś dla niego tylko jedną z opcji. Nie szukaj miłości i przyjaźni tam, gdzie ich nie ma. Nie dorabiaj teorii tam, gdzie nie istnieją. Nie usprawiedliwiaj innych, jeśli na takie wytłumaczenia nie zasługują. Czas otworzyć oczy i odciąć się od bezsensownych znajomości. Uwolnić się od nieszczerych i pustych relacji. Od ludzi, którzy dużo mówią, a mało robią.
Wiecie co, moi drodzy, co jest najgorszą rzeczą, jaką ludzie mogą sobie zrobić? Hmm, nie rozmawiać, nie wyjaśniać, co nas zabolało. Najgorsze jest zamiatanie pod dywan swoich uczuć i odcinanie się od szczerości, uciekanie od konfrontacji, oddala od siebie ludzi bardziej niż trudna i niewygodna rozmowa. Moi drodzy, wiecie co? Człowiek nie zdaje sobie sprawy z tego, ile może stracić, dopóki nie straci tego naprawdę. Wiesz co? Zacznij doceniać siebie, śmiać się głośno, świętować chwilę, cieszyć się tym, co już masz, wybaczać sobie i innym, słuchać swoich potrzeb, być dla siebie dobrym. Aby poznać człowieka, trzeba zostać jego towarzyszem podróży. Ja chciałbym kiedyś od kogoś usłyszeć szczere przepraszam, dziękuję, że jesteś, zależy mi na tobie, tęsknię bardzo, nie chcę, by coś się tobie stało, uwielbiam spędzać z tobą czas, jesteś dla mnie ważny. Nie wymyślam już powodów do złości, smutku i zbędnego zamartwiania się, że coś nie wyszło, że się nie powiodło, że ktoś miał być, ale już go nie ma. Tak widocznie musiało być. Pewnych rzeczy nie da się przeskoczyć, ani nad nimi zapanować. Najwyższa pora zadbać o siebie i o swój stan psychiczny i fizyczny. Dobre samopoczucie, nie roztkliwiać się na tym, bo to i tak w niczym nie pomaga, a jedynie psuje dobry nastrój. Każdy dzień to nowe wyzwanie i w każdym z nich może przydarzyć się radość, szczęście, przyjaźń lub miłość. Jestem dobrej myśli, bo po co być złej? Nie mam zamiaru się męczyć w toksycznej relacji z kimś, kto ma mnie za nic. Dużo przeszedłem, powiem, złych chwil w moim życiu i nie zamierzam dokładać sobie kolejnych cierpień, zmartwień. Zasługuję na szacunek i szczęście i szczerość, a nie na ciągłe zmagania i emocjonalne rany. Czas skupić się na sobie i na relacjach, które przynoszą radość, a nie ból. To jest właśnie prawda, bo ja za bardzo się wszystkim przejmuję, do wszystkiego się przywiązuję, a zbyt późno rozumiem, że czasem trzeba mieć wszystko w dupie.